Niesamowita przygoda, niesamowite efekty i coś, co zapamiętacie do końca życia.
Chcemy, żeby ludzie pośpiewali trochę więcej, żeby te piosenki nasze mazowszańskie, które znają, które śpiewają na koncertach, mieli szansę zaśpiewać dla szerszej publiczności. Mazowsze miało ten zaszczyt, że przez ponad 50 lat pierwszym solistą Mazowsza był Stanisław Jopek, który spędził tu całe swoje twórcze życie. Postanowiliśmy w ten sposób uhonorować pamięć jego i jego wkład w promocję zespołu Mazowsze, nadając konkursowi jego imię.
Poszukujemy osoby uzdolnione wokalnie, ale w każdym wieku, jako że mamy cztery kategorie wiekowe. Pierwsza to jest właśnie skierowana do tych najmłodszych naszych, od 8 do 13 lat, druga 14-19 lat, trzecia 20-25 i ostatnia nasza kategoria Open, jak ją nazywamy, 26+.
Koordynatorem regionalnym w tym roku będzie Kieleckie Centrum Kultury, jeżeli chodzi o drugi ogólnopolski konkurs wokalny imieniem Stanisława Jopka. U nas odbędą się przesłuchania i laureaci pierwszych, drugich i trzecich miejsc pojadą na finał konkursu.
Nagrody są bardzo wysokie i mamy nadzieję, że dzięki nim również skłonimy potencjalnych kandydatów do wzięcia udziału w tym konkursie, ale również dajemy możliwość zaproszenia na 3-miesięczny staż któregoś z uczestników.
Chcemy przekazać, że marzenia się spełniają, że warto spróbować, że warto podchodzić do życia bardzo optymistycznie.
Po pierwszej edycji tego konkursu niektórzy laureaci rzeczywiście z nami zostali, są do dzisiaj.
Konkurs zmienia naprawdę wszystko. Miałem być inżynierem, ale kiedy przyszedłem do siedziby zespołu Mazowsze w Otrębusach, tak naprawdę wtedy odkryłem, co tak naprawdę chcę w życiu robić.
Nawet jeżeli nie jesteście związani z folklorem, ale po prostu kochacie muzykę, to naprawdę warto, ponieważ to jest inny rodzaj muzyki, pięknej muzyki i warto też odkrywać siebie na nowo.